Witajcie znowu. Tym razem nam się udało i kupiliśmy multipack. Szukaliśmy go w naszym mieście, a aktualnie dzisiaj jesteśmy na wycieczce w Częstochowie i jednym z celów wizyty w Częstochowie właśnie było odwiedzenie sklepu Tesco i okazało się, że multipacki są, ale nie w stoisku z gazetami, tylko przy kasach, ale nie przy wszystkich kasach, takich specjalnych kasach, koło takiej szafeczki, gdzie, gdzie, która jest zamykana i tam są najcenniejsze rzeczy. Tutaj pani powiedziała mi, że tych rzeczy nie wykładają, nie wykładają razem z gazetami, bo to są za drogie rzeczy i dosyć często im giną. Więc udało się i tak, udało nam się wybrać z limit, limitek. Szukaliśmy kilka limitek, udało nam się wybrać, zaraz zobaczycie, jakie to będą limitki. Więc y, trochę to trwało, ja dziesięć tych saszetek grzebałem, przekładałem y, i otwieramy i zobaczymy. Czyli tak, to jest trzydzieści osiem kart, czyli sześć saszetek i dwie karty limitowane. Ok. Bartek coś kaszel ma.
No dobra, dawaj, dawaj.
O, pogniecione już.
O. Pogniotło się od szukania limitek.
Tak, wyciągaj, Bartek, karty.
No dobra.
O, i nam zjeżdża.
Jedna saszetka. Druga. Pierwsza karta limitowana to.
No, Andre Schürrle z Chelsea. Dzisiaj troszeczkę gorsza kamerka.
I następna to o.
No właśnie, poszukiwany Courtois z Chelsea. No i żeby nie przedłużać, to tak, otwieramy saszetki, zobaczymy, zobaczymy, co jest.
Aj. Saszetka.
Eee, tego pana znamy?
Aha. Fabregas.
Fabregas, tak.
No. Lu.
Luis Samuel z Basel, Bulut z Galatasaray,
Co to? A. Master. Uuu, no nie, powtórka.
same powtórki, Master, Barcelona i Game Changer.
Uuu. Ale go mamy prawie.
Czyli co, na wymiankę, jeżeli ktoś by był zainteresowany, proszę piszcie.
Barceloną i... Dobra, mamy.
Benzema i Barcelona. Tutaj mamy loga. Bazówki.
O, Szczęsny. Mamy Szczęsnego?
Następne logo. Nie, nie, nie mamy.
Szczęsny. Grosskreutz. Mamy, mamy, mamy. Zsuwa nam się wszystko.
Mastery tu. Tutaj, tutaj bazówki. Segregujemy sobie.
Wendel. Znowu Moskwę chyba mamy.
Mamy Moskwę!
Ojej.
Powtórka Moskwy!
Marco Reus
To chyba też powtórka, nawet już nie wiem.
i Fischer. Rising Star.
Tutaj mamy petard, tutaj mamy tych. Dobra. <coughs> Segregujemy. O, jest. Super.
Natkho z Moskwy. Mathieu Jeremy z Barcelony. Adu, Malmo, Capel,
Co to teraz będzie? A, jakiś tam, a, Rising Star, tak?
Santana.
Nie.
O, słabiutka saszetka.
Tak, Rising Star.
Strasznie słaba saszetka. Słabiutkie saszetki.
Następny Rising Star.
Słabiutkie saszetki tym razem są Bale,
Teraz kogo otwieramy? Bale'a. Bale'a, Bale'a. Jeszcze jeden Bale zostaw.
Matic, Weidenfeller, Muslera, Bayer Leverkusen, powtórka, o nie.
Weidenfeller. Nie, logo same powtórki.
Cahill i Tyson z Szachtara.
O, defensive dog, defensive dog, defensive dog.
Ojej, strasznie, jeszcze ile tych saszetek?
Teraz co?
Słabiutko.
Znowu Bale? Tak, znowu Bale.
Bale, no to coś słaba, słaba. Bardzo słaby multipack, tak.
Multipack.
Mbemba, Frank, Leno, Thomas Miller, B.
Hmm. Master Miller. Co? Benfica powtórka?
A Xavi Hernandez nie mamy chyba już.
O, pierwszy ekspert!
No, ale mogło być lepiej.
No.
Ostatnia z tego kiepskiego
Z, z Getz. Z Getzem.
Getza.
Dobra, Getz.
O, widzę, że chyba nic nie będzie.
Nie, nie będzie tej.
Nic nie będzie już kiepsko, kiepsko. Wilshere, Hart, Debuchy, powtórka, wszystko powtórka. Boateng.
No, bo ten super. Ojej.
Oj, ojej, Cross i Sturridge.
Key player cross.
No, słabiutko. Częstochowska, Częstochowski rozpakowanie i multipack słaby. Pozdrawiamy.